Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest Mariusz Wołosz, prezydent Bytomia. Dzień dobry.
Witam pana i witam państwa.
To delikatne zdenerwowanie to oczywiście trema, a nie stres przed tym, co czeka nas dzisiaj, najtrudniejszy rok szkolny, jaki pamiętamy.
No zdziwi się pan, ale tak, jestem również pełen obaw, rusza rok szkolny. Z jednej strony bardzo się cieszę, ale z drugiej strony no, jesteśmy
Pełni obaw. Które pytanie jest dziś bardziej niepokojące? O to, czy szkoły będą bezpieczne, czy o to, czy wiecie, co robić i jakie macie możliwości jako samorząd w tym zakresie? W obliczu tego wszystkiego, co nas czeka. Albo może czekać.
No cóż, najbardziej nieprzewidywalna jest ta sytuacja, co się wydarzy. Myślę, że jesteśmy dzisiaj zabezpieczeni na tyle, ile można się w takiej sytuacji zabezpieczyć. Proszę pamiętać, że już nie mówimy dzisiaj o pełnej izolacji, bo takowa nie istnieje i to raczej wszyscy wiedzą, więc zostaje kwestia przestrzegania higieny, próba odpowiedniego umiejscowienia zajęć i przestrzegania tychże rygorów, ale myślę, że to wszystko, co można w tej chwili zrobić. Proszę zwrócić uwagę, jak duża odpowiedzialność spadła dzisiaj na dyrektorów, na samorządy oczywiście również wespół tutaj działamy, no bo to oni podejmują decyzję, jak ta nauka będzie wyglądała.
Panie prezydencie, inauguracja roku w Rudzie Śląskiej przełożona no, co najmniej na 7 września. Wszyscy nauczyciele zostali objęci kwarantanną w jednej ze szkół. I oczywiście inauguracja w jednej ze szkół również. Tak się to rozpoczyna w Rudzie Śląskiej. To słyszał pan wiadomości.
Tak, oczywiście śledzę to wszystko na bieżąco.
Czy na takie scenariusze powinniście, pytanie retoryczne, być gotowi również w innych miastach?
No oczywiście, że tak, dlatego że proszę zwrócić uwagę, kilka ognisk koronawirusa w mieście już było, które zostały, te ogniska zostały wygaszone, więc mamy pewne doświadczenia i nie mam wątpliwości, że wcześniej czy później takie sytuacje mogą mieć miejsce.
Czy w związku z tym jesteście przygotowani w Bytomiu, czy możecie być przygotowani w Bytomiu na tego typu scenariusze, których jesienią pewnie będzie więcej?
Tak jak powiedziałem, na tyle, ile można się do tego przygotować, choć dane statystyczne pokazują, że pewnie takie przypadki będą miały miejsce.
Panie prezydencie, ale to jak działać w takich sytuacjach? Sam pan powiedział, że no, cała odpowiedzialność jest zrzucona na dyrektorów, na samorządy również. To w takim konkretnym przypadku jak ten w Rudzie Śląskiej, kogo wysyłać właściwie na kwarantannę? Klasę, szkołę, grupę uczniów?
No, taką decyzję, jak pan wie, podejmuje cały czas jeszcze Sanepid. To oni decydują, jak zakwalifikować osoby po kontakcie i analizują, ile ten kontakt trwał, więc ta decyzja należy do nich. Natomiast no, myślę, że w tym okresie jesienno-zimowym bardzo ważne będzie to, aby dobrze były zdiagnozowane przypadki chorób wszelkich, bo proszę zwrócić uwagę, że nic się nie zmieniło, że te przeziębienia, anginy, grypy będą wśród dzieci, wśród ludzi młodych i tu bardzo ważna jest rola poradni rejonowych, które muszą w mojej ocenie bardziej się otworzyć i wspomóc to tutaj w Tą sytuację po to, aby odpowiednio oddzielać przypadki zwykłych chorób od ewentualnego koronawirusa, bo tutaj widzę takie słabe miejsce, które może wzbudzić nawet panikę, jeśli...
Mariusz Wołosz, prezydent Bytomia, jest naszym gościem. Za sekundę dogrywka w sieci. Dziękuję bardzo, do usłyszenia, do zobaczenia.
Do usłyszenia.
Już teraz, na żywo, dogrywka w sieci. Tylko na radiopiekary.pl.
Marcin Zasada, witam ponownie. Mariusz Wołosz, prezydent Bytomia jest z nami po raz drugi. Witamy państwa, witamy pana.
I ja ponownie witam.
Panie prezydencie, śledzi pan to, co dzieje się na przykład za naszą zachodnią granicą w Berlinie. Historia ze szkołami wcześniej otwartymi oczywiście, natomiast bardzo szybko 600 uczniów, nauczycieli wylądowało na kwarantannie, 40 szkół prawie zostało zamkniętych. Tak wyglądają doświadczenia nieco dłuższe niż nasze. U nas rok szkolny rozpoczyna się dziś.
No, Niemcy to akurat bardzo specyficzny kraj, pokazujący, że różnie przebiega tam epidemia. W tej stronie zachodniej zupełnie inaczej niż po tej stronie wschodniej. To też pokazuje, że pewne głosy, które mówią o tym, że kraje tak zwanego byłego bloku wschodniego, w którym szczepiono na gruźlicę, w którym szczepi się na gruźlicę, inaczej przechodzą to zakażenie i te dane tak pokazują. Natomiast tak jak powiedziałem, my również oczywiście obawiamy się tego, natomiast też trzeba jasno i wyraźnie powiedzieć, że wszyscy specjaliści mówią o tym, że ten wirus będzie z nami jeszcze długo. I jakby ta odporność populacyjna to jest oczywiście kwestia czasu i myślę, że po prostu musimy nauczyć się z nim żyć, szybko reagować i chronić te najbardziej zagrożone grupy, a tutaj najbardziej boję się o osoby starsze, bo tam ta śmiertelność jest największa, tam ten przebieg choroby jest najtrudniejszy. To są grupy, na które musimy zwracać szczególną uwagę.
Pan jako prezydent Bytomia był za tym, żeby 1 września wracać normalnie do szkoły na warunkach przedstawionych przez Ministerstwo Edukacji Narodowej, czy nieco inaczej?
Ja, tak jak powiedziałem wcześniej, uważam, że izolacja ma sens tylko jeśli to jest izolacja całkowita i pełna. Proszę pamiętać, że dzieci, nawet jeśli zostaną, jeśli nie poślemy ich do szkoły, to na pewno nie będą siedziały w domach, na pewno będą w jednym, drugim hipermarkecie, będą w galerii, wszędzie indziej mogą równie się zarazić, więc uważam, że opóźnianie tego nie przyniosłoby żadnych pozytywnych skutków.
Ma pan na myśli te 14 dni, które proponował na przykład prezydent Sosnowca, ale to byłaby taka, powiedzmy, miękka kwarantanna po powrocie z wakacji.
Na przykład. Na przykład.
Tak czy inaczej, Sanepid wszystkie te takie ostrożnościowe warianty proponowane przez samorządowców na model hybrydowy z Katowic odrzucił. Pańskim zdaniem to Uzasadniona decyzja, tak? W pewnym sensie.
No, może tutaj wiele osób zdziwię, ale tak jak powiedziałem, uważam, że jeżeli ta izolacja nie jest całkowita, to inne ograniczenia w tej kwestii tutaj są bezzasadne.
Tylko w takim razie, na co jesteśmy zdani? Czy pan jest spokojniejszy o start tego roku szkolnego, kiedy pan przeczytał na przykład rozporządzenia ministra edukacji narodowej i inne zalecenia, które wypływają z resortu edukacji?
Nie, no oczywiście, że nie, bo z tych przepisów nie wynika nic, do czego nie moglibyśmy sami dojść, czy sami przewidzieć. To oczywiście to są pewne regulacje prawne, które wtedy jakby nas zobowiązują, czy szkoły zobowiązują, no ale my też mamy już bardzo dużo doświadczenia. Nie wiem, czy nie większe niż strona rządowa w walce z koronawirusem i pewne rzeczy uprzedzamy, wszystkie spotkania, nasze wytyczne, nasze wskazówki, to wszystko działo się wcześniej, za czym wyszły te rozporządzenia, bo wiemy, że
Rozporządzenia, panie prezydencie, były gotowe gdzieś w połowie sierpnia. W lipcu jeszcze, pamiętam, ponaglenia i apele o to, żeby przedstawić jakieś założenia, na przykład ze środowiska nauczycielskiego chociażby. W połowie sierpnia, to ja nie wiem, no ktoś zapomniał w resorcie edukacji, że 1 września wracamy do szkoły?
nie wiem, nie analizuję tego w ten sposób. Jak pan widzi, ja już jakby trochę tą funkcję sprawuję, staram się liczyć na siebie, na swoich współpracowników, na swój zespół i póki co to w miarę dobrze wychodzi. Gdybym czekał na pewnego rodzaju regulacje, to pewnie problemów byłoby więcej.
Tylko że dzisiaj słuchamy, nauczyciele, przedstawiciele tego środowiska nauczycielskiego wypowiadają się i są naprawdę, mówiąc oględnie, pełni obaw. Jedna z nauczycielek, czytam, mówi tak: jestem przerażona, jak my, dyrektorzy szkół, zostaliśmy potraktowani, pozostawieni sami sobie. To pan mówił też o tym, wszyscy dzisiaj mówią, że ta odpowiedzialność została delegowana właściwie na dyrektorów szkół. Nie wiem, czy to jest normalne. Ale mówi tak pani dyrektor jednej ze szkół w Polsce: nadal nie wiem, jak postępować w sytuacjach kryzysowych, wciąż nie ma jasnych, konkretnych wytycznych.
No, my mamy świadomość, że takie jest odczucie dyrektorów, bo przecież my się z nimi spotykamy. Dlatego też jakby większy nacisk z naszej strony na kontakt z nimi, na bezpośrednie wspólne działania i ewentualnie podejmowanie wspólnych decyzji i wsparcie w sytuacjach kryzysowych, które niewątpliwie, tak jest, które niewątpliwie nastąpią.
Wspólne samorządu i dyrektorów szkół, tak?
Bardzo zależy mi na tym i staram się to robić każdego dnia, aby ci dyrektorzy czuli moje wsparcie, czuli wsparcie moich pracowników i oni, myślę, wiedzą, że mogą na nas zawsze liczyć i będziemy wychodzili z trudnych sytuacji razem.
No tak wczoraj Przewodniczący Rady Miasta Katowice mówił, zwracał uwagę, że zamykaliśmy szkoły, kiedy mieliśmy kilkadziesiąt zakażeń. Dzisiaj otwieramy, kiedy jest ich kilkaset właściwie, więc ciężko znaleźć logikę w tego typu działaniach. Czyli rozumiem, że Bytom przygotował sobie, tak jak Katowice, jakiś swój program działania, jakiś swój program antykryzysowy na jesień i zimę, tak? Na rozpoczęcie, powrót do szkoły.
Panie redaktorze, nie ma tutaj złotego środka. Nikt nie jest w stanie przewidzieć do końca, jak będzie to wyglądało. Jeszcze raz wrócę do naszych doświadczeń, chociażby z ogniskami koronawirusa w domach pomocy społecznej. Więc nie wiemy do końca, jak będzie to przebiegało, ale nasze wszystkie służby, łącznie ze szpitalem, z oddziałem zakaźnym, są w stałym kontakcie i będziemy reagowali na bieżąco na takie sytuacje. Proszę pamiętać, że mamy to szczęście, że mamy też kadrę i znakomitego wirusologa, który jest właśnie szefem oddziału zakaźnego. Również bardzo często się spotykamy, rozmawiamy z nim, swoje wskazania również opieramy o jego właśnie opinię. No i tak jak powiedziałem, teraz będziemy reagowali na bieżącą sytuację.
Tylko to pytanie jest właśnie o to, o takie szczegóły, które i o to pytam, czy to wy we własnym gronie, samorząd, dyrektorzy ustaliliście sobie, kogo, jak reagować, kiedy zostanie odkryty jeden
To, co w nas ukryte, to chęci, chęci, żeby dzisiaj je przejawić, okazać światu i postąpić w stronę szkoły, proszę państwa. Dzisiaj 1 września.
Ej, będzie
przypadek, jedno
Wielkie podniecenie
pachniało w
ognisko, czy nie wiem, nosić maseczki,
poruszeniem.
ogóle, tak,
Ale czym?
czy nie, czy mierzyć
Czym?
w szkołach
Grozą?
temperaturę, czy nie. Jest mnóstwo pytań, na
odkażeniem.
<laughs> A to też, to fakt.
które ministerstwo dzisiaj nie daje odpowiedzi.
<laughs> Ale to wiesz, te wszystkie wykrakmalone bluzeczki, te
Tak, oczywiście. Wie pan, warto tutaj powiedzieć, może to jest też dobre miejsce do takiej komunikacji do rodziców, bo znakomita ich większość rozumie powagę sytuacji i stosuje się do wszystkich zaleceń, ale wczoraj miałem taki przypadek, w którym pani była bardzo zbulwersowana i nie wyraziła zgody na badanie temperatury dziecka na wejściu do przedszkola, twierdząc, że jakby jest to nieprawne.
No.
Otóż chciałem powiedzieć, że oczywiście jak najbardziej dyrektor placówki ma prawo takie działania prowadzić i ma prawo takiego dziecka nie przyjąć, jeśli będzie miało wysoką temperaturę. Bardzo mi przykro, że są takie osoby, które nie rozumieją tej sytuacji, ale to są tylko wyjątki, bo tak jak powiedziałem, zdecydowana większość chce stosować się do tych reguł. Zależy im, żeby dzieci w tym przedszkolu było i żeby to przedszkole bezpiecznie funkcjonowało.
Chciałbym usłyszeć, jak pan na przykład, nie wiem, uspokaja rodziców tych uczniów, którzy też, podejrzewam, sami są skołowani nie tylko niewiedzą, ale też niepewnością. Ale pytanie, czy to jest możliwe w ogóle, biorąc pod uwagę, że no, nikt nie wie, jak ten scenariusz się po prostu zrealizuje jesienią i zimą.
Oczywiście, że tak. Myślę, że dzisiaj mieszkańcy mogą wiedzieć, że zawsze mogą liczyć na swojego prezydenta, bo tych kontaktów były setki, jak nie tysiące podczas tych najgorszych miesięcy i wychodziliśmy z tych opresji, reagowaliśmy na każdy sygnał, wyjaśnialiśmy wszelkie wątpliwości i będziemy robili to nadal. Tak jak powiedziałem, staramy się liczyć wyłącznie na siebie, choć nie ukrywam, że też wsparcie zewnętrzne już w późniejszym czasie było, ale o tym już tutaj na antenie mówiłem. Natomiast tak jak mówię, staramy się przygotować najlepiej do tego, jak można to zrobić.
Ciekawe, czego życzyć dzisiaj uczniom na początek roku szkolnego. To jest pytanie też. Pan przygotował sobie jakąś specjalne życzenia
Nie, no oczywiście no życzę, żeby ta przygoda szkolna jednak trwała i żeby cieszyć się właśnie tą przygodą.
na czas epidemii?
Natomiast no, to jest też apel i prośba o ostrożność, o współdziałanie, o cierpliwość i wyrozumiałość, bo czy maseczki, czy ciągła dezynfekcja rąk, sprzątanie pomieszczeń, to wszystko jest pewno uciążliwe, ale niezbędne i konieczne, żeby ten trudny okres, a mówi się, że to będzie okres do 2 lat, przejść w zdrowiu i jak tylko da się, najbardziej spokojnie.
Panie prezydencie, to wróćmy do, czy przejdźmy do spraw nieco innych niż inauguracja roku szkolnego. Tramwaje śląskie. No, Bytom ma specyficzne doświadczenia od początku pańskiej prezydentury z tą spółką. Sukcesem jest to, że macie w końcu swojego przedstawiciela we władzach tej spółki.
No tak, a nie wiem, oczywiście ja tutaj odbyłem stosowną rozmowę <clears throat> z panem prezydentem Krupą, no bo przecież jakby wokół niego czy wokół Katowic jakby ten cały temat się kręci, wespół jeszcze z Zabrzem. Powiedziałem mu, że absolutnie nie jestem ani przeciwny jemu, ani miastu Zabrze, natomiast mamy jakąś tam wizję funkcjonowania tej firmy i trzeba rozmawiać.
No, jesteście udziałowcem znaczącym spółki Tramwaje Śląskie. No to...
Tak, ale proszę pamiętać, że ten akcjonariat układa się tak i nie inaczej, stąd się biorą pewnego rodzaju, no nie powiem, że konflikty, ale różnice zdań, ale osobiście uważam, że jeśli chodzi o metropolię, to jeśli powiedziało się A, to trzeba powiedzieć B.
Czyli Mariusz Wołosz i Bytom przekazują bez wahania akcje, udziały w tramwajach do metropolii.
Jakby to właśnie wynika z tej wypowiedzi. Jeśli powiedziało się A i komunikację publiczną organizuje dzisiaj metropolia, mam tu na myśli autobusy, to niewątpliwie takim ważny element tej komunikacji jak tramwaje śląskie również powinien być w rękach metropolii.
A jakie tu jest, jakie B? Co kryje się za tym B, jeżeli chodzi o przekształcenie tramwajów, właśnie przekazanie ich do metropolii?
No to, o czym pan wspomniał, czyli o jakby przejęcie akcji tych, które są w miastach przez metropolię i realizowanie tych zadań.
A jakie korzyści z tego wynikają, że zmieni się struktura własności?
No choćby takie jak mówimy dzisiaj, że nie będzie tego typu sporów i różnicy zdań dotyczących chociażby realizacji poszczególnych inwestycji, czy też rozliczeń.
A co słyszał pan, jakie warunki stawiają Katowice, które znaczy jak sam pan też doskonale pamięta, no nie były zbyt szczęśliwe na samą wieść o tym, że tramwaje mogą trafić do metropolii. Dzisiaj Katowice stawiają warunek taki, żeby zachować czy utrzymać swoją kontrolę nad tą spółką w postaci jakiejś złotej akcji.
po przekazaniu też udziałów do metropolii?
No i to jest cały problem, że niestety bardzo często Katowice wydają się taką prawie samotną wyspą, która ma odmienne zdanie do całej reszty miast metropolii, no ale myślę, że nasza właśnie w tym rola, żeby się przekonywać, rozmawiać, wymieniać argumenty. Sprawa jest rozwojowa, zobaczymy jak.
A pan jest niezbyt przychylny takiemu pomysłowi, tak? Żeby w tej nowej strukturze to Katowice miały taką jednoosobową, można powiedzieć, możliwość kontrolowania czy blokowania pewnych decyzji w spółce.
Wie pan, to jest pewnego rodzaju monopol, takie władztwo i ono nigdy nie jest dobrze i nigdy nie przynosi dobrych efektów i ja oczywiście nie jestem za takim rozwiązaniem.
Panie prezydencie, to jeszcze wspomnijmy o rewitalizacji Bytomia. Pamiętam czas, kiedy o niej rozmawialiśmy i byliśmy też, wszyscy byli pełni obaw właściwie, jak ten proces się zakończy, albo czy w ogóle się rozpocznie na dobre. Gdzie dzisiaj jesteśmy z rewitalizacją?
No na różnych etapach. Jedne są na ukończeniu, drugie się rozpoczynają, trzecie są w fazie projektów. Także proces trwa zgodnie z tym harmonogramem, który sobie narzuciliśmy. Mam nadzieję, że wszystko to, co sobie założyliśmy, zostanie zrealizowane.
Ulica Dworcowa? Tak swoją drogą dobrze, że nikt jej nie zdekomunizował. Wie pan, kto to był Dworcow, nie?
Panie redaktorze, jak pan wie, komunikuję mieszkańcom swoje projekty na różnych etapach, na etapie konsultacji, na etapie planowania, projektu, realizacji i zakończenia. Różnie to bywa w różnych miejscach. I wiem, że jakby te informacje cieszą się dużą popularnością. Mieszkańcy lubią wiedzieć, co się dzieje. Jeśli chodzi o ulicę Dworcową, to zgodnie z tym, co przyjęliśmy w harmonogramie, został zakończony projekt architektoniczny, wszystkie uzgodnienia, więc teraz kwestia złożenia wniosku o dofinansowanie w ramach środków, o których rozmawiamy, co się też dzieje i potem ewentualnie kwestia przetargu i wykonania, no ale o tym wszystkim mówię.
Kiedy ta ulica, kiedy ten projekt powinien być gotowy, zakończony?
Projekt jako projekt architektoniczny jest gotowy, tak?
Nie, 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 projekt w sensie od nowa tego deptaka.
No to jest, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, jeśli coś nieprzewidzianego się nie wydarzy, jeśli nie okaże się za chwilkę, że ktoś te środki jednak skonsumuje na coś innego, bo takie możliwości, takie słuchy również gdzieś tam nas docierają, że rząd może sięgać po te pieniądze, no to w połowie roku 2022 powinna ta inwestycja być skończona.
Panie prezydencie, co pytam o to, ponieważ chciałbym jeszcze na koniec usłyszeć od pana, co ten program rewitalizacji w Bytomiu po tych korektach, których dokonaliście po wyborach, do jakiego celu ma doprowadzić właściwie miasto? Bo wcześniej tego jakiegoś spójnego, czy spójnej strategii w tworzeniu rewitalizacji brakowało. Dzisiaj jest cel, do którego tego typu przedsięwzięcia jak Dworcowa, jak Kolonia Zgorzelec i inne wyspowe doprowadzą?
No przede wszystkim skupię się tutaj na Śródmieściu, które jest bardzo istotne i powinno być zawsze takim filarem rewitalizacji i do tego dążymy. To jest dla nas istotne. Proszę pamiętać, że korygowaliśmy gminny program rewitalizacji, bo na uchwalanie nowego jakby czasu już nie było i na pewne projekty zdecydowaliśmy się je kontynuować i zrealizować, tak jak na przykład Kolonię Zgorzelec, ale też przesunęliśmy wiele środków do Śródmieścia i tak jak pan wspomniał, ulica Dworcowa, 11 przyległych kamienic i inne w Śródmieściu. Chcemy, aby z powrotem Śródmieście stało się wizytówką Bytomia i do tego będziemy dążyli.
To ostatnie pytanie. Wiadomość z wczoraj. Lotnisko w Pyrzowicach. Wie pan, że zmieni nazwę? Słyszał pan?
Nie, nie słyszałem.
Patrona będzie mieć lotnisko w Pyrzowicach. Proszę zgadnąć kogo.
Proszę o łatwiejszy zestaw pytań.
Wojciech Korfanty. Lotnisko, ciężko powiedzieć, jak to będzie się nazywało. Międzynarodowy Port Lotniczy w Pyrzowicach, Katowice imieniem Korfantego w Pyrzowicach, jakoś tak mniej więcej. Dobry pomysł?
No to bardzo zasłużona postać dla Śląska, dla Bytomia szczególnie. Więc nie wiem, jak się ma to do kwestii marketingowych, bo to pewnie jest też bardzo istotne. I czy to akurat, czy ta postać mogłaby być uhonorowana w taki sposób?
W taki sposób? No wie pan, no to nie, to, co prawda on nie latał tam ani ze żwirkiem, ani z wigurą, żwirką, ani wigurą. No ale ciężko byłoby wskazać patrona, jeżeli już lotnisko takiego potrzebowało. Pamięta pan historię ze starego GZM-u, jak się prezydenci spierali, a może Kiepura, a może Korfanty, a może tam Kilar, nie, to Kilar to było później. Pański poprzednik Piotr Koj, pamiętam, się upierał, żeby to było w ogóle nie Katowice Airport, tylko Silesia Airport, aż w końcu wszyscy uznali, że to chyba temat zastępczy, są inne problemy.
No pewnie tak.
O proszę, i tym optymistycznym akcentem Mariusz Wołosz, prezydent Bytomia, był dziś z nami o poranku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Wszystkiego dobrego w roku szkolnym, przede wszystkim chyba bezpiecznej nauki, te życzenia wydają się najbardziej na miejscu i zdrowej.
Dziękuję również Państwu, życzę dużo zdrowia, bo czas trudny wszystkim radiosłuchaczom, a szczególnie tym najmłodszym. Powodzenia w nowym roku szkolnym.
Dziękujemy. Do usłyszenia, do zobaczenia.